Dzień dobry, witam was serdecznie. Dziś posłuchamy sobie piosenki Natalii Nykiel Bądź duży, albo jak głosi tytuł na YouTubie Bądź duży. W każdym razie zaczynajmy.
By czas zabić gra, chcę sama się grać.
Jak to gra chce sama się grać, żeby zabić czas? Znaczy, tej grze jest nudno?
Jej temat to mgła, bezsilna jak ja, gdy milczę.
Czyli to jest gra o bezsilnej mgle. Brzmi jak hit.
Bądź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania.
To znaczy on, żeby udowodnić, że jest dojrzały, to ma w ogóle nie zadawać pytań? Żadnych? Nigdy? Nawet która godzina? Albo jak się czujesz? Nie? Nic?
Twe słowa to ciągi liczb,
W jaki sposób słowa mogą być ciągami liczb?
nie ułożę z nich równania.
Bohaterka tej piosenki oczekuje, że uda jej się ułożyć równanie ze słów, ale nie może, bo te słowa to liczby. Coś mi się wydaje, że gdyby te słowa nie były liczbami, to w żaden sposób nie ułatwiłoby to sytuacji. Ta kamera nie jest do niczego podłączona. Ta konsola nie jest nawet podłączona do prądu. Hej, jak już robicie udawane retro mieszkanie, to się trochę postarajcie, czy coś.
Miesiąc już zostawiam bez słów. Zwiotczałe twoje próby.
Słuchaj, ja, ja rozumiem twój problem, ale nie rozważałaś, żeby z tym swoim typem po prostu porozmawiać? Może by to jakoś pomogło.
Nie umiem być suką, a ty sypiesz mi piach w oczy.
Z całej tej piosenki wynika, że twój chłopak zadaje ci pytania, a ty od miesiąca się nie odzywasz, więc w sumie mogłabyś być milsza.
Mam dosyć już chłopców, co nie potrafią mnie zaskoczyć.
A co by było, gdyby zaskoczył cię jakimś nietypowym pytaniem? Na przykład zapytałby, czy płatki śniadaniowe można jeść na kolację. Nie? Okej. Ten typ, który wygląda jak Pazdan, ma w ręku pad do N E S-a, który w kolejnym ujęciu magicznie zmienia się w pada do GameCube'a, mimo że w tym mieszkaniu nawet nie ma GameCube'a. Jezus ma... Czy, czy oni... Czy oni zniszczyli pada do GameCube'a, żeby nagrać sekundową scenę w teledysku? Bohaterka tej historii oskarża swojego mężczyznę o bycie dziecinnym, a jednocześnie sama ogląda Dragon Balla.
A ty sypiesz mi piach w oczy.
Michał Pazdan nie widzi, że ta ściana kończy się zaraz przed kamerą i mógłby ją po prostu obejść. Dajcie znać, jakie jeszcze piosenki mogłyby znaleźć się w tym programie, kliknijcie przycisk subskrypcji i do zobaczenia następnym razem.